Witajcie na moim kanale. W niniejszym materiale chciałbym przybliżyć Wam sytuację związaną z obecnością firm ukraińskich na polskim rynku. Dnia 12 marca 2022 roku weszła w życie ustawa o pomocy obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa, a jej zapisy miały moc prawną obejmującą okres liczony od 24 lutego 2022 roku. Dnia 22 lutego 2024 roku w życie weszła nowa ustawa o pomocy obywatelom Ukrainy, która jedynie wydłużyła okres owej pomocy określonej w zapisach ustawy z roku 2022. Na mocy tych ustaw obywatele Ukrainy, którzy są zainteresowani otwarciem i prowadzeniem działalności gospodarczej w Polsce, mogą to swobodnie robić, licząc przy tym na szereg możliwości wsparcia takiej działalności, które obejmuje na przykład jej dofinansowanie oraz możliwość założenia firmy przez internet za pomocą systemów usług elektronicznych cidg.gov.pl oraz biznes.gov.pl. Oczywiście strony internetowe są w pełni przetłumaczone na język ukraiński, tak aby nasi goście ze wschodu nie musieli kłopotać się z nauką języka polskiego, który podobno wciąż jest językiem urzędowym obowiązującym w Polsce, ale wychodząc na ulice naszych polskich miast, można odnieść wrażenie, że jest to jedynie pusty ustawowy zapis bez pokrycia w rzeczywistości, która często wygląda tak jak we Wrocławiu czy Rzeszowie, gdzie co trzeci mieszkaniec to Ukrainiec. Przedsiębiorcy z Ukrainy mogą liczyć na specjalną ofertę stworzoną przez Polską Agencję Inwestycji i Handlu, która, jak czytamy na stronie gov.pl, oferuje im bezpłatną przestrzeń biurową wraz z niezbędną infrastrukturą. Polska Agencja Inwestycji i Handlu obsługuje również program Poland Business Harbor, kompleksowy pakiet wsparcia, ułatwiający firmom z branży IT relokację na terytorium Polski. Obywatele Ukrainy mogą składać wnioski do Powiatowego Urzędu Pracy w celu otrzymania dotacji na rozpoczęcie własnej działalności gospodarczej w wysokości ponad 43 tysięcy złotych. Pod koniec listopada 2023 roku na stronie Powiatowego Urzędu Pracy w Głogowie poinformowano o projekcie Nowa Szansa, który daje pracodawcy możliwość doposażenia stanowiska pracy tworzonego dla obywatela Ukrainy w wysokości 26 tysięcy złotych netto oraz możliwość doposażenia stanowiska pracy tworzonego dla obywatela Ukrainy w wysokości 26 tysięcy złotych netto oraz dopłatę do wynagrodzenia przez okres 6 miesięcy w kwocie 1250 zł miesięcznie i wówczas łączne wsparcie wynosi około 33 500 zł. Ostatnie 2 lata przyniosły w Polsce gigantyczny wzrost nowo powstałych ukraińskich firm.
Według danych Polskiego Instytutu Ekonomicznego, w tym czasie zarejestrowano u nas ponad 44,5 tysiąca ukraińskich przedsiębiorstw. Prawie co dziesiąta firma zarejestrowana w Polsce w 2023 roku należała do Ukraińców. W 2023 roku do Polski wjechało ponad 40 tysięcy ton mrożonych malin i procederu nie udało się zatrzymać. W efekcie tego w bieżącym roku chłodnie są pełne ukraińskich malin, a polski surowiec prawdopodobnie zostanie w niewielkim stopniu sprzedany na rynki zagraniczne i jak można przypuszczać w sporej części zutylizowany, co zapewne rząd będzie się starał zrekompensować dopłatami, aby zamknąć usta rolnikom. Polskie rolnictwo również stoi na skraju upadku, gdyż nie ma szans konkurować z wysokotowarową konkurencją ze wschodu, która dzięki regulacjom unijnym zalewa swoimi produktami rynek Unii Europejskiej. W wyniku nieuczciwej konkurencji ze wschodu polska branża transportowa upada. Ukraińscy przewoźnicy jeżdżą do Polski na pusto i podbierają ładunki transportowane na zachód, a przy tym zaniżają stawki na polskim rynku. Warto zaznaczyć, że tak zwany wjazd na pusto i podejmowanie ładunków w przewozach krajowych i między krajami trzecimi jest złamaniem umowy pomiędzy Ukrainą i Unią Europejską. Koszt utrzymania kierowcy ukraińskiego w ukraińskiej firmie jest znacząco niższy niż ten ponoszony przez polskiego przedsiębiorcę zatrudniającego kierowcę w Polsce. W Polsce koszt utrzymania kierowcy, w który wlicza się podatki i składki dla Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, to ponad 3000 zł, a koszt utrzymania kierowcy na Ukrainie to zaledwie 290 zł. Polskie Stowarzyszenie Producentów Cementu alarmuje, że w roku 2023 odnotowano spadek produkcji cementu w Polsce o 11,9%, a jednocześnie zaobserwowano wzrost importu cementu z Ukrainy o 350%. To już wszystko w dzisiejszym materiale. Zachęcam Was do udostępniania tego filmu tak, aby trafił do jak największej liczby osób. Do następnego!